Siemanko widzowie, to specjal na 15 subów. Ta złota broń, którą trzymam, nie jest za Robux, zdobyłem ją za milion takiej waluty. Nie Robuxowej, za fragi na przykład. Dołączyłem mniej więcej w połowie kropka rundy i patrząc na to, czy mi się uda zrobić, to a mega dobrze mi się udało to ugrać. Łatwo. Dobra, ten film zajął mi długo kręcenia i montowania, ale czego się nie robi na specjal. Is. No i też za tą walutę też za milion. Is. To ten nóż, ale zginąłem od razu, jak go wyciągnąłem. Is. To było to blisko, abym zginął. Is. Widzowie, ja w tą grę w miarę długo gram, a jej nazwa to Arena Walki z Bronią. Udało mi się przejąć tą flagę. Jestem na szczycie. Teraz udało mi się tym nożem. Przez to, że przeładowywałem, zginąłem. Is. Tu wam uciąłem trochę. Dobra, dla waszej to informacji nie koczę na razie z historyjakmi, ale pewnie będę nagrywał gry. Mam nadzieję, że zrobicie to. I naprawdę bardzo długo matuję ten film i mam nadzieję, że dostanę jakiegoś suba. Napiszcie w kom, czy trochę wy jesteście team koty czy psy. Ja koty, choć jestem chłopakiem. Mogę wam pokazać zdjęcie rasy kota, którego mam, czyli bengalskiego. To nie mój kot, ale jest z tej samej rasy. Psa mój brat ma, zrobię tak jak wcześniej. Pokażę wam zdjęcie tej samej rasy, ale nie tego samego.
Hał, hał.
Sorry, że to się powtarza, ale niechcący wkleiłem to tu.
Na szczycie. Zmieniam gierkę. No i mogę wam powiedzieć trochę mniej więcej fabułę i powiem, że to opowiem na wzorach Rosta i Ercia. Dobra, a więc w 2023 rozbił się samolot z matką, przewodnikiem, pilotem i cztery dzieci. Pilot i przewodnik zginęli od razu. Matka z dziećmi przeżyli, ale matka zginęła później, nauczyła dzieci przed śmiercią łowić. Dzieci jadły głównie owoce z roślin i właśnie wyłowione ryby. Udało im się przetrwać 40 dni w lesie przed przybyciem żołnierzy. A teraz o tym jeleniu to dorka jest legenda o Wendigo, chyba tak się pisze, która opisuje strasznego stwora, czasami opisowany jako jeleń. A według fabuły 99 nocy w lesie, ten jeleń był kiedyś zwykły, ale naukowcy na nim eksperymentowało, ale pewnego dnia im coś nie wyszło. A ci kultyści w pewnym trochę sensie istnieją. Jest taka choroba psychiczna, nazywająca się psychoza Wendigo chyba. Tak się to nazywało. No to było na razie wszystko, co wiem o tej trochę fabule. Włócznia lubię ją w miarę, ale lepiej by było, gdyby to byłaby dobra torba. Oj, wilk.